Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobię test Garretta 400i na zasięg w glebie, na monetki i kilka innych rzeczy. Ustawy wykrywacza, tryb biżuteria, czułość na maksa i nowe baterie. Dołek testowy wyskalowany co 5 cm. Ziemia, <clears throat> średnia mineralizacja, mniej więcej Proxima Rutus pokazywał przy strojeniu 87-88 fazę. Jeden minus taki, że jest bardzo, bardzo dużo żelaznych odłamków. Pokażę Wam to przy okazji na zasadzie też działania funkcji Iron Audio. I teraz możecie usłyszeć, jak wiele żelaza jest u mnie na działce. Jest mnóstwo, mnóstwo jakichś śmieci żelazianych, no więc no, starałem się wybrać taki mało zaśmiecony obszar. Akurat tutaj się akurat udało znaleźć bez śmieci, więc tutaj będę testować. No dobra, tak jak mówiłem, czułość na maks, żelazo zdyskryminowane, dołki co 5 cm i na pierwszy ogień pójdzie pół kopiejki na 10 cm. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Bardzo ładnie, spróbujemy 15. 15 cm to już jest sygnał graniczny, co kilka machnięć jest dopiero jeden gong. Teraz będzie jedna danieszka. Zaczniemy od 10 cm. Bardzo ładny powtarzalny sygnał, podwójny gong. Próbujemy 15. Też całkiem w porządku, spróbujemy 20.
Niestety 20 to już jest poza zasięgiem, jak na taką monetkę. Następny cel jest to jedna kopiejka. Próbujemy od 10 cm. Fajny, wyraźny sygnał. Podwójny gong, próbujemy 15. Także ładny podwójny gong. Próbujemy 20. Pojedynczy gong, więc to już jest granica tak jakby zasięgu. Próbujemy 25. Ledwo powtarzalny sygnał, więc jedna kopiejka między 20 a 25 cm to jest zasięg. Obecnie teraz sprawdzimy dwie kopiejki na 10 cm. Bardzo ładny powtarzalny sygnał, dwa gongi. Próbujemy dalej, 15. Bardzo ładny sygnał. Też dwa gongi, próbujemy 20 cm, dwie kopiejki.
To już jest granica zasięgu. Co parę machnięć jeden gong, więc 25 cm myślę, że nawet nie ma co sprawdzać. Teraz wielka moneta, 5 kopiejek, 10 cm pro forma, ale trzeba sprawdzić, tak? Muszę troszkę powiększyć dziurę, się nie mieści. Dobra. To było wiadome, bardzo ładny sygnał, podwójny gong. Od razu przechodzę na 20 cm z taką dużą monetą, to myślę, że sobie Garrett poradzi. Ładny sygnał, troszkę się dźwięk zmienił, trochę niżej poszło w identyfikacji. No i 25 cm. Zobaczymy, czy uda się. 25 cm. Ładny, powtarzalny sygnał, pojedynczy, mocny, więc spokojnie można powiedzieć, że dało radę. Teraz tak, drugi typ znalezisk, czyli dosyć popularna ołowiana plomba z 10 cm. Ładny, powtarzalny sygnał. Próba na 15. Też bardzo ładny, powtarzalny podwójny sygnał. Próba na 20.
Sygnał już pojedynczy, więc można powiedzieć, że to jest granica zasięgu. Teraz spróbujemy z złotą obrączką. To jest dosyć wiekowa obrączka, nie wiem, czy będzie widać datę. O, teraz 1913 rok. Spróbujemy na 10 cm. Sygnał bardzo mocny. Schodzimy na 15. Właśnie tu. Dobra. Też mocny sygnał. Teraz próba złota obrączka 20 cm. Niestety 20 cm dla złotej obrączki to jest za dużo, czyli między taki dobry realny zasięg między 15 a 20. Monetka 10 groszy, sreberko 1840. Próba 10 cm. Bardzo dobry zasięg, bardzo ładny sygnał, podwójny gong. Próba na 15. 15 cm też sobie poradził. 20 cm. Sreberko 10 groszy, przypominam.
20 cm to już jest taki zasięg maksymalny. Co jakiś czas pojedynczy gong. I ostatni cel. Carski guzik. Zobaczymy. 10 cm. Ładny powtarzalny sygnał. 15 cm. Też ładny powtarzalny sygnał. Teraz 20 cm. No niestety 20 cm to już jest maksymalna granica. Między 15 a 20 taki realny sygnał, bo głębiej już sobie nie radzi. Tak więc tak to wygląda. Mówię, jak na 1800 zł myślę, że jest w miarę. Optima na pewno będzie głębsza. Z doświadczenia mogę powiedzieć. Eurotech Pro porównywalnie, może to ciutkę płytsze. Wszystko zależy od gleby, więc mówię, no test testowi nierówny, nie da się zrobić testu uniwersalnego. Ja osobiście odczucia mam mieszane, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało na dłuższą metę. Bardzo przydatną funkcją jest ten Iron Audio. To naprawdę w momencie, kiedy jest dyskryminowane żelastwo, można kliknąć i wtedy mamy 100% pewność, czy obiekt pod cewką jest żelaźniany, czy jednak to jest kolor. No to jest ok, to jest na plus. Namierzanie pinpointem jest całkiem w porządku, na pewno lepsze niż w EuroAce, bardziej dokładne. Samo omiatanie cewką na krzyż też nam daje o wiele bardziej precyzyjne, tak jakby precyzyjne celowanie tym pinpointem. No i tyle. Zapraszam do oglądania reszty filmików na moim kanale. Może się komuś coś spodoba, to łapka w górę, jak nie, to łapka w dół. Nie namawiam, zachęcam. <laughs> Tyle. Pozdro.